Dzisiaj mam prawdziwego hita, moje odkrycie z Poznania, czyli mięsna buła, kebab opalany drewnem i trzy pozycje. Pierwsza widoczna na ekranie to Turek z Meksyku, cieniutka tortilla, która się nie rozwalała, nie była spieczona na prażynkę, jest to mniejsza wersja podzielona na pół, bo wstąpiłem tam z zasadą, że zjem mniej, ale więcej pozycji, bo byłem akurat w Poznaniu. W zasadzie pojechałem tam specjalnie nagrać tę nowość, bo rzadko się zdarza, żeby kebab opalany był drewnem. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. Dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam jak zawsze do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Sorki, że tak trzęsie tym obrazem, ale nagrywane telefonem, a kupiłem takiego paździerza, żeby tylko dzwonić, aż sobie uzbieram na coś lepszego i trochę majta tym obrazem, ale no nic. Kto śledzi mojego Facebooka, to widział, że oznaczałem ich wcześniej i wrzuciłem fotkę z panią właściciel, także zostałem rozpoznany, ale możecie uwierzyć mi na słowo, że nie dostałem specjalnie wypieszczonej wersji, bo tam starają się działać internetowo, więc wszystkie pozycje robione są tak, żeby ładnie wyglądały na socjalach. Takie czasy, że ludzie wrzucają jedzonko do internetu, a tam jak mniemam starają się budować markę i robić coś nietuzinkowego na gastronomicznej mapie Poznania. Warzywa chrupiące w każdej wersji, czy to bowl, Turek z Meksyku, czy ten kebab, uwaga, z jajkiem i bekonem, jajo bekones, dobry na śniadanie, tak mi się wydaje, jakoś mi się tak skojarzyło. Wspólnym mianownikiem tutaj wszędzie jest mięso wołowe, które widać na jednym z ujęć, czuć ten posmak charakterystyczny jak z ogniska czy grilla, robi to robotę, warzywka widoczne na ekranie były świeże. Jeśli miałbym wybrać moją ulubioną wersję, to wybrałbym ten z jajkiem i bekonem, niesamowicie, szczególnie ten bekon łączy się z wołowiną, w bowlu kolorowo, frytki nie przechodziły starym olejem, fajnie tam posypane szczypiorkiem też, chrupiące i smaczne, bułeczka tutaj też elegancka, spieczona jak trzeba, no wszystko w porządku. Tak dzisiaj poleciałem po łebkach z tych pozycji, bo każda była smaczna, więc nie ma co się rozwodzić na temat smaku, tylko samemu trzeba przyjechać i spróbować. Z tego co widziałem, Mr. Krycha też był i chwalił, a widziałem też, że wypuścił on swoje sosy, które można spróbować w tym miejscu. Nie będę dawał oceny od 1 do 10, bo powiecie, że reklama, ale sam fakt, że mięsiwo opalane jest drewnem, powinien nakłonić was chociażby do spróbowania. Kto z Poznania, to polecam, pozdro.